Najpierw zapiszemy zaprzeczenie tego zdania. Zasada jest taka. Możemy do tego zdania dopisać słowa nieprawda, nieprawda, że i tutaj w ten nawias wstawimy tą część zdania. I wtedy otrzymamy takie zdania. Nieprawda, że pierwiastek z trzech jest liczbą całkowitą. Jest też inne, alternatywne rozwiązanie. Można zapisać od nowa to zdanie w ten sposób, że pierwiastek z trzech nie jest liczbą całkowitą. Całkowitą. I to też będzie zaprzeczenie tego zdania. Ok, a teraz jak wyznaczyć wartość logiczną zaprzeczenia? Najczęściej robi się to w ten sposób, że najpierw sprawdzamy sobie zdanie podstawowe, w tym przypadku patrzymy na to zdanie, pierwiastek z trzech jest liczbą całkowitą, no i przypisujemy temu zdaniu prawdę lub fałsz. Czy rzeczywiście pierwiastek z trzech jest liczbą całkowitą? Oczywiście nie jest liczbą całkowitą. Można to sobie sprawdzić na kalkulatorze. Tyle wynosi pierwiastek z trzech. To jest liczba niewymierna. Możemy tutaj gdzieś obok zapisać, że pierwiastek z trzech należy do zbioru liczb niewymiernych. O, jakoś tak w ten sposób to się oznacza. Wymierne liczby oznaczamy dużą literką Q, a niewymierne możemy oznaczyć w ten sposób I Q. Dobra. Więc powiedzieliśmy, że pierwiastek z trzech nie jest liczbą całkowitą. Zatem to zdanie jest fałszywe. To zdanie jest fałszywe. Jeśli tak, to zdaniu fałszywemu przypisujemy wartość logiczną równą zero. Gdyby to zdanie było prawdziwe, to wtedy mielibyśmy wartość logiczną równą jeden. Ok, ale co z zaprzeczeniem? No jeśli wiemy, że zdanie podstawowe jest, czy ma wartość logiczną równą zero, no to zdanie przeciwne, jakim jest zdanie właśnie zaprzeczające, będzie miał, będzie miało takie zdanie mm, przeciwną wartość logiczną, czyli jedynkę. Więc możemy powiedzieć, że zaprzeczenie tego zdania jest prawdziwe i ma wartość logiczną równą jeden.